Weź ile potrzebujesz, daj ile możesz. Dzięki zaangażowaniu dyrektora Szkoły Podstawowej nr 2 Macieja Pawlinowa, radnego Marcina Jankowskiego oraz wielu ludzi dobrej woli, jaworzanie mogą podzielić się posiłkiem z osobami potrzebującymi, zostawiając pożywienie w lodówce zlokalizowanej przy Biurze Obsługi Klienta w Rynku.
Ten pomysł już padł jakiś rok, ponad rok temu. Podpowiedział mi go kolega, który nie mieszka właściwie w Jaworze, ale były jaworzanin. Ostatnio taka lodówka wystartowała w Legnicy, więc była to inspiracja i ta lodóweczka właściwie bardzo szybko, bo zgoda burmistrza na postawienie właśnie w tym miejscu, to raptem 2 tygodnie minęło, od kiedy byliśmy, rozmawialiśmy na ten temat i dzisiaj ta lodówka rusza.
No, marnowanie jedzenia jest naprawdę niemoralne i myślę, że dojrzeliśmy już do takiej sytuacji, gdzie możemy nie marnować, nie musimy marnować jedzenia, a jest to jeden ze sposobów. Aspekt ekologiczny, bo każde jedzenie, które jest zakupione, ma jakieś opakowanie, wyrzucamy jedzenie, marnujemy opakowania, więc też ten aspekt ekologiczny, ale bardzo ważny aspekt również społeczny, gdzie solidarnie ludzie mogą dzielić się po prostu tym, czego nie potrzebują, a jeszcze jest do użycia.
Jadłodzielnie znane są już od pewnego czasu. W Legnicy przy noclegowni dla bezdomnych jest już jedna.
Ja to widziałem w Poznaniu i największa ilość teraz stoi w Wrocławiu. Lodówki, tam chyba są 14 w Wrocławiu. No. No i tak przyjdzie od miasta do miasta.
Przyniosłam troszeczkę jedzenia w postaci mleka, parówek, szynki, serków, jogurtów. Będę stałym dostawcą do tej lodówki, bo trzeba się dzielić, nikt nie może być głodny.
Domowe jedzenie, pierożki ruskie, pierożki z kapustą i także bułki domowe pyszności.
Ta lodówka nawiązuje do przesłania patrona naszego miasta, Jawora, świętego Marcina, który dzielił się z potrzebującymi tym, co miał. Wierzę, że dzisiaj jaworzanie będą chcieli się podzielić tym, co mają, przynieść tyle, ile mogą, zabrać tego, co potrzebują. Piękna inicjatywa oddolna naszych mieszkańców. Cieszę się, że jako miasto możemy wspierać. Zaczynamy od Urzędu Miasta, dając przykład, być może dla kolejnych inicjatyw. Bardzo serdecznie gratuluję wszystkim, którzy przyczynili się do tego, żeby ta lodówka tutaj stanęła i oczywiście gratuluję tego, że ta lodówka już jest dzisiaj wypełniona. Niech będzie wypełniona dobrocią, dzielmy się tylko dobrem.